Bracie Piotrze, czy wierzysz, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym? Tak wierzę. Czy wierzysz, że On umarł za twoje grzechy i zmartwychwstał na drogę usprawiedliwienia? Tak wierzę. Czy pragniesz być ochrzczony i przyrzekasz wiernie służyć Jezusowi we wspólnocie Jego Kościoła do końca swoich dni? Tak. Na podstawie Twego wyznania wiary chrzcimy Cię w imię Boga Ojca Wszechmogącego, Jego Syna Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego.
No, chciałem, chciałem pokazać w Piśmie Słowie Bożym, jak wygląda chrzest prawdziwy, a nie na Trójce po katolicku wstyd i hańba, chrzest we wodzie. Czyli tu jest Dzieje Apostolskie dziewiętnaście trzy, tędy rzekł, jak więc zostaliście ochrzczeni? A on, oni rzekli, chrztem Janowym. Paweł zaś rzekł, Jan chrzcił chrztem upamiętania i mówił ludowi, żeby uwierzyli w tego, który przyjdzie po nim, to jest Jezusa. Czyli Mateusz jeden dwadzieścia trzy Immanuel, Bóg z nami, i Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie. I tak, a gdy to usłyszeli, zostali ochrzczeni w imię Immanuela, Ojca z nieba. Bo kogo słuchamy, temu służymy. Wiara to jest posłuszeństwo. Bo tu wcześniej drugi rzekł do nich, czy otrzymaliście ducha nieświętego, czyli ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, go nie widzi, nie zna. Jana czternaście siedemnaście, bo Duch Święty jest po katolicku. Święty aniołek, który ładnymi słówkami zwodzi. Także jest jak jest i prawda jest w Słowie Bożym, w Piśmie można im odnaleźć, tylko dla wnikliwych oczywiście. Tutaj mamy chrzest. Chrystus właśnie mówi tak. I bo On jest naszym Ojcem, Synem Bożym to był dwa tysiące lat temu. Ogień przyszedłem rzucić na ziemię, jakże pragnę, aby już zapłonął. Chrztem ma być ochrzczony i jakże jestem udręczony, aż się to dopełni. Czyli Chrystus miał chrzest śmierci jeszcze, bo nie, nie umarł, był uśmiercony. Fizycznie, prawy bok mu przybito, żołnierz. I tutaj jak ktoś przyjmuje Chrystusa, to najbliżsi domownicy, wiadomo, się odwrócą, ale później się przyłączą. I Galacjan trzy dwa, otrzymujemy ducha. Galacjan trzy dwa. Chcę dowiedzieć się od was tego jednego, czy przez uczynki prawa otrzymaliście ducha prawdy, czy przez słuchanie z wiary. Rzymian dziesięć siedemnaście, wiarę ze słuchania Słowa Chrystusowego. czternasty.
Aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś, abyśmy obiecanego Ducha prawdy otrzymali przez wiarę. Czyli Bóg nie jest Bogiem umarłych, tylko żywych, Abrahama, Izaaka, Jakuba. To jest ten sam Bóg, czyli Chrystus, bo Abrahama widziałeś i on właśnie widział Abrahama i ten baranek tutaj stoi na górze Syjon i to jest jego żona, sto czterdzieści cztery tysiące. Czyli ta żona się chrzci na Jana Chrzciciela, a Jan Chrzciciel nie ochrzcił Chrystusa. To Chrystus go ochrzcił, bo ten grzeszny Jan Chrzciciel nie, nie mógł ochrzcić tego bez grzechu baranka. No ale oni tam sobie po, pomieszali, powpisywali w Mateusza, bo w Jana Ewangelii, i pierwszy rozdział, i nie ma chrztu, że go ochrzcił. To się działo w Betabarze za Jordanem, gdzie Jan chrzcił. Oto baranek Boży jest, gładź grzechy świata i tu nie ma, że go ochrzcił. Możecie sobie poczytać, po gołębicy go poznał i zrozumiał, że to baranek jest. Król Izraela i Syn Boży. Także nie jest królem Żydów, Żydzi to go uśmiercili, ale prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. I teraz my, jako aniołowie, tytuły ze Słowa Bożego, jako synowie Boży, bo jesteśmy oblubienicą, czyli żoną Chrystusa, objawienie dwadzieścia jeden dziewięć, oblubienica czysta, nieskalana, w prawdzie, w naśladowaniu, w Chrystusie, prawdziwi czciciele czczą Boga w duchu i w prawdzie. I ta godzina nadeszła już wtedy, a nie, że w salach królestwa czy w kościołach się nie służy Bogu. Tam nie ma Boga, tam jest biznes. Czyli Chrystus ma pokarm spełniać wolę swego Ojca, czyli ta prawda. Żniwo. I tutaj piąty rozdział, że Chrystus działa i my działamy. Teraz ludzie, którzy uwierzą w prawdę, to ta prawda ich wskrzesi. Mój Ojciec, Ojcem jest Chrystus. Mateusz dwadzieścia trzy dziewięć. Ojciec. Mój Ojciec działa i Chrystus przekazał nam prawo sądzenia, mówienia prawdy i przekazu. I kto nas słucha, kto nami gardzi, no bo kto by zgłosił, zgorszył jednego tego, co wierzą w Chrystusa, są posłuszni. Ale w Chrystusa, bo w Adamie mam grzech. Nie w Jehowie, nie w Trójcy Przenajświętszej, nie tam w Adwentystach. Czyli teraz jak usłyszycie ten głos prawdy, to Chrystus przychodzi i was wskrzesi, ale musicie głosić Chrystusa, że On jest Królem, Ojcem, Nauczycielem, Zbawicielem. Przyszedł i Jego Królestwo jest cześć i chwała. I wybiera, bo powołanie już się skończyło, ponad sto lat trwało. Wybiera, jak uwierzycie, będziecie mu posłuszni. Bo nie będzie żadnej religii, tylko prawdziwi czciciele i Królestwo przychodzi. I prawo Boże, Hebrajczyków osiem dziesięć, przykazania w sercu. Z żoną zgłoś się. Chrystus czeka. Błogosławię. Iskra z Polski. Praca. Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden. Aniołki do pracy na Syjonie. Króla mamy. Objawienie czternaście.